With our backs to the wall, darkness will fall. We never quite thought we could lose it all. Ready, aim, fire, ready, aim, fire. An empire's falling just one day. You close your eyes and the glory fades. Ready, aim, fire, ready, aim, fire away.
Hej, cześć, siema wszystkim, tutaj Kalosz. Jak widzicie, żyję, nie było mnie miesiąc. No po prostu nie miałem motywacji, ale mam te 4 suby, tyle tak dużo, więc planuję jeszcze dzisiaj zacząć, więc 9 godzina, a ja to nagrywam, o Boże. A tak jakbym jeszcze spał. Do 11. No i niedługo wakacje się kończą, fuck, czemu? No dobra, chciałbym was poinformować, że odcinek z Don't Starve'a pojawi się dzisiaj. Wrzucam to 25, jeszcze pojawi się dzisiaj jeden odcinek, może nawet dwa. To się okaże. No to taki króciutki odcinek informacyjny, tak więc na razie.